Hello, Mazzz z tej strony i witam was w kolejnym Let's Playu z gry Cult of the Lamb. Ostatnio dopiero zaczęliśmy nasz kult i w międzyczasie ja też sobie trochę pograłem na moim głównym save'ie, bo w sumie jak się okazuje nie do końca go skończyłem, w tym sensie, że jest jeszcze parę rzeczy dla mnie tu do zrobienia, także można by też powiedzieć, że poćwiczyłem walkę z przeciwnikami, troszkę poznałem nowych mechanik, które gra oferuje, ale naszego save'a oczywiście nie ruszyłem, także wrócimy sobie do niego. No i mam nadzieję, że dzięki temu, nazwijmy to, przygotowaniu, które poczyniłem, troszkę mniej będę dzisiaj lamił. Dzisiaj naszym celem jest przede wszystkim przywitać się z naszymi wyznawcami. A, no tak, ja jeszcze nie mam żadnych jakby możliwości, żeby z nimi rozmawiać. Także wiecie co, w takim bądź razie wydaje mi się, że najlepszym, co mogę zrobić, będzie tak. Odwiedzenie naszego kościółka, zobaczmy, czy mamy do odprawienia sermona. Tak, mamy. Także pierwsza nasza modlitwa zostanie odprawiona. Zbierzemy w sensie modlitwy naszych wiernych i w ten oto sposób dostajemy nowe możliwości w trakcie gierki, przynajmniej w dalszej części one będą odblokowywane. A te możliwości pozwalają na przykład dostać dodatkowe serce, czy jeszcze wiele innych perków, które będziemy odblokowywać w trakcie tej serii. W związku z czym odblokujmy pierwszego naszego perka. Jako że mamy tylko trzech wyznawców, to więcej nie odblokujemy. Za to ich wyznanie w nas troszkę wzrośnie. O, witaj Ratau. Tak, jesteśmy naturalnym liderem. Będziemy potem obwieszczać doktryny oczywiście. Także wszystko przed nami. Żeby jednak doktryny obwieszczać, to jeszcze trochę czasu minęło. Mamy też trochę, minie, przepraszam. Mamy też trochę jedzenka przygotowanego dla naszych wyznawców. Cel mój na dzisiejszy gameplay, na dzisiejszy let's play jest przejście kolejnych w sumie dwóch poziomów, jak dobrze pójdzie, Darkwoodzie. Ponieważ nic jakby więcej do roboty aktualnie nie ma, musimy podblokowywać sobie nowe mechaniki, jakie ta gra oferuje. No a nie zrobimy tego inaczej niż przechodząc grę. I od razu mięsko jeszcze dostałem. Ja generalnie nie lubię siekier, ani młotów w tej grze. Także nie będę jakby fanem tego, co my tutaj będziemy robić. W sensie nie będę fanem tej broni nigdy. Dobra, mamy w sumie tylko kilka kart tarota. Teraz dostajemy, kiedy spadniemy do pół serca, wszyscy dostają 2 damage'a i do wyboru oraz kiedy atakujemy mamy 10% szans, kiedy jesteśmy zaatakowani, mamy 10% szans na znegowanie damage'a. Wolę to, w związku z czym pójdziemy sobie teraz na lewo i zobaczymy, jakie moje szczęście dzisiaj dopisuje mi. Ojej, nie lubię tego gościa.
On po prostu mi cały czas będzie skakał nad głową. O właśnie, już mi się dostało. I jeszcze ciebie. W porządku. O, i jeszcze się wyleczyliśmy, super. Tutaj mamy event w postaci Ratau, który mówi, że nas znalazł. Okej, dostaliśmy nową możliwość. Także tak jak mówiłem, będziemy odblokowywać sobie nowe umiejętności. I tym razem jest to alternatywny atak, który... Aha, muszę wykorzystać, no dobrze. Który polega na tym, jak widać, że strzelamy i z przeciwników dropi taki... W sumie nie pamiętam, jak to jest po angielsku, znaczy jak to przetłumaczyć na polski. Ale te czerwone kropki, które... O, tutaj są widoczne. My je potem zbieramy i w związku z czym będziemy mogli odnawiać te ataki, bo oczywiście nie możemy nimi spamić, to by było zbyt OP. I to się nazywa ferwor. Okej, to był ferwor. W związku z czym my ten ferwor pewnie od ferworowarki, <laughs> walki oczywiście, będziemy zbierać. Niestety, jejku, z tych kukiełek nie dropią kości, to mnie boli. Dobra, wykorzystajmy ten ferwor. Brzmi trochę jak perwol, lol. Więc tak to było suche. O, dobra, jeden zdjęty. Więc weźmy sobie tą skrzynkę, która nam odblokowuje, proszę bardzo, naszyjnik. Naszyjniki w skrócie będziemy mogli dawać, będę mógł wam dawać wam jako moim wyznawcom i dzięki temu będziecie mnie bardziej lubić. Także teraz mam do wyboru albo... Teraz mam trzy drogi. Osobiście zawsze wybierałem tą, gdzie jest wyznawca, ale tu mamy dwóch do wyboru. Mamy albo takiego wyznawcę, który po prostu trzeba będzie go uratować, albo takiego wyznawcę, który będzie gdzieś tam w potrzebie. Ale jako że też mamy jedzonko, ja nie mam też za dużo surowców, w związku z czym będę raczej wybierał też te ścieżki, gdzie te surowce można pozyskać. Także jest to też prostsza ścieżka, nie ukrywam, bo tamta poprzednia ścieżka wymaga ode mnie walki, ale to jest mniej istotne. Weźmy naszego nowego wyznawcę. Uratujmy. Tak, nie masz gdzie pójść. No dobrze, no to pójdź ze mną. Chodź. Dobra, rozwalmy ten posąg Leshi. Ona nam da troszkę tych modlitw, czy jak to tam nazywać. W międzyczasie zajmijmy się też przeciwnikami, którzy na szczęście nie stanowią większego... O, Leshi zabiła go chyba. No witaj Leshi. Tak, jestem full. Nie będziemy kłamać. My tutaj mówimy prawdę tylko. Już nas nie osądzaj, tak? Oho. Wystrzelmy to. I w ciebie. Au. Nie to chciałem. I tobie się oberwie. Wow, o, tu jest strzelający.
Dobra, zajmijmy się najpierw tym. Teraz tym. Teraz tym, co strzela. Ja powinienem w sumie od razu na niego się rzucić. I jeszcze ty. Dobra. Weźmy sobie te monetki. Ty mi dasz kości? Nie dasz mi kości. Dobra. W takim razie ruszamy do przodu. I co my tu mamy? O, i mamy naszą pierwszą doktrynę. Tak. Tutaj Haru nam w skrócie wyjawia, o co chodzi z tymi doktrynami. Ja już tak jak chyba w pierwszym filmie wspominałem, doktryny w skrócie będą miały nam za zadanie służyć ku temu, żeby ogłaszać jakby jak nasz kult będzie się rozwijał, jakie będziemy mogli robić rzeczy. Tu właśnie będzie to wyjaśnienie, że jeżeli zdobędziemy wystarczająco dużo fragmentów takiej doktryny, to potem możemy pójść do kościółka i ogłosić jakąś doktrynę naszym wyznawcom. I potem ci wyznawcy będą musieli tą doktrynę wyznawać. Ona będzie wpływała też na to, jakie oni będą mieli cechy i tak dalej. Ale póki co nie zagłębiajmy się w to, weźmy kolejną kartę i tą kartą będzie albo lepsze chesty, albo poison damage, kiedy są przez nas uderzeni przeciwnicy. Ja wezmę lepsze skrzynki, bo a nuż jeszcze coś dobrego się trafi. A na początku to się może być przydatne. Tak jak mówiłem, no, surowce ja doceniam. Tu w ogóle skałki lecą z ziemi. Chciałem powiedzieć z góry. Co my tu mamy? Lepszy flaming shot wezmę. Czyli to jest to samo, de facto to samo, co wczoraj, co przed chwilą wziąłem. Tak, teraz jest mini bosik. Witaj, mini bosiku. U. O, jak ja nie lubię tych kulek. No, robimy uniki. A, i on teraz zrobił unik. Wow, ale przyjąłem na siebie. Dobra, weźmy tego ferwora trochę. Niestety mnie nie stać. Jeszcze. Dobra. No i znowu misłem. Aj, chciałem zrobić unik. Weź, gościu, zdechnij. Au. No. I będzie drugi wyznawca dzięki temu. Także przekonwertujmy go na naszą stronę. Na początku chyba wezmę ten naszyjnik. Także będę mógł go podarować jednemu z moich wyznawców. I zdobyliśmy kolejny kawałek też doktryny. W związku z czym możemy iść dalej. No niestety jak się kończy poziom, można tylko jedną z tych nagród wziąć i plus to, co jest w skrzynce. No ale tak to już bywa. Także udało się przejść bez większego problemu. Dwa naszyjniki, troszkę jedzenia, troszkę trawy. Trawa będzie dość potrzebna na początku. O, mamy jeszcze... Tylko dokończę, dlatego że będzie potrzebna nam do robienia zup.
która jest bardzo łatwa do przyrządzenia. Bardzo dobrze, tak, chwal mnie za to, jak ja tutaj wyznaję, jak moi wyznawcy robią robotę. Dzięki, nara. Przywitajmy nowych wyznawców, czyli was generalnie, jakby nie patrzeć. O, widzę, Solny sobie z Feną rozmawia, a ja w międzyczasie przekonwertuję dwie nowe osoby do naszego kultu. I może to jest dobry moment, żeby przypomnieć, że chciałbym, w sumie to każdy film od tej pory będę chciał zaczynać od tego, że przypomnę wam, iż każdy z was, jako mój widz, może dołączyć do kultu, który tutaj prowadzę. Na ekranie pojawiła się grafika krótko wyjaśniająca zasady, co musicie zrobić oraz co chciałbym, żebyście napisali w komentarzu, żeby do tego kultu dołączyć. A teraz, żeby nie przedłużać, w kulcie będę chciał w końcu przywitać Vivi, czyli wam znanego pod pseudonimem Shiny. W związku z czym będziemy musieli wybrać odpowiednią formę, ponieważ Vivi prosił mnie, żeby wybrać łań, czy tam, nie łanie, przepraszam, sarnę. Nie jestem pewien co do koloru, ale wydaje mi się, że taki, który by przypominał bardzo Eevee'ego, bo wiem, że Vivi bardzo lubi różne ewolucje Eevee'ego. Wydaje mi się, że to będzie najbardziej odpowiedni. Czy możemy jakiś ciekawy wariant wybrać? Możemy... <laughs> Taki... O, ten pasuje. Dzięki temu, że ma tutaj taki... Jak to nazwać? W sumie taki kok? Nie wiem. Ale wydaje mi się, że będzie dzięki temu fajny. To akurat będzie świetnie pasowało do Viviego. Każdy nowy wyznawca będzie wzbudzał w nim pewne negatywne odczucia. No ale cóż, mówi się trudno. Także witamy Viviego w naszym kulcie i wysyłamy ciebie do modlitwy. No i mamy drugą osobę, którą będę musiał przywitać w kulcie. I drugą osobą będzie jeden z was już. Także z widzów, którzy napisali pod poprzednim filmem komentarz. I będzie to The Cox. A, przepraszam, z małych miało być The Cox. Także The Cox będzie lisem. Poprosił mnie o ciemny kolor, to można różnie interpretować. Mi się wydaje, że to jest najbardziej ciemny, jaki w grze jest dostępny, w związku z czym zostanie Cox lisem i ma same pozytywne traity, także takich to ja chętnie przyjmę. W związku z czym witaj, Coxu, w naszym kulcie i będziesz trąbał drewno. W międzyczasie tutaj nasi modlący wygenerowali wystarczająco dużo, że tak powiem, modlitw, no tak będę chyba to nazywał, Divine Inspiration, które pozwala nam odblokować nową rzecz. I wydaje mi się, że chyba jedną z podstawowych rzeczy, jaką trzeba będzie odblokować na początku, znaczy wszystkie rzeczy na początku trzeba będzie odblokować, więc odblokujmy możliwość spania.
I pewnie zaraz jeszcze, jak tylko zdobędziemy odpowiednio dużo wyznań od naszych modlących się, będziemy mogli zaraz odblokowywać kolejne rzeczy związane z farmieniem i tym podobnymi. Tutaj w ogóle mi się coś podświetla, no tak, no bo w końcu muszę też od razu dla was wybudować miejsca do spania. No i tak sobie myślę, gdzie byśmy mogli je wybudować. Na razie myślę, że wybudujmy je byle gdzie. Mniej więcej tu mamy 5 wyznawców, więc wybudujmy te 5 miejsc. Jako że jest nowy dzień, to możemy od razu pójść i odprawić modlitwę i ogłosić doktrynę. Właśnie. Może zacznijmy od doktryny. I w związku z czym, że mamy pierwszą doktrynę do ogłoszenia, zobaczmy, co my mamy do wyboru. Bonfire Ritual. No tu nie mamy dużego wyboru, w związku z czym po prostu go odblokowujemy. To jest rytuał, który pozwala nam rozniecić ogień, wszyscy wokół tańczymy, jest super. Więc no, taki darmowy boost, powiedzmy, do wiary, jakby coś szło nie po naszej myśli. Nie jest to nic nadzwyczajnego, więc od razu odprawmy zwykłą modlitwę, która nam pozwoli odblokować kolejną rzecz. I tym razem odblokujemy sobie, co my tu mamy? 3 nowe cursy, no i weapon, no to wiadomo, chance on poisoning enemies when attacking. To will appear only on Crusades. Ja myślę, że pójdziemy na te... Jejku, brakuje mi polskich słów, jak ja oglądam takie angielskie znaczy takie angielskie teksty. To są przekleństwa. Bo curse to jest generalnie przekleństwo, więc przekleństwa sobie dodatkowo odblokujmy. I mamy właśnie teraz rytuały odblokowane. I właśnie dlatego mówiłem cały czas o tych kościach, bo te kości będą nam niezbędne do tego, żeby móc z tymi rytuałami coś robić. Tak, dobre, dobrze, to już wiem, to już wiem. Właśnie to samo Ratau próbuję nam przedstawić, także to wszystko już wiemy, że możemy zdobywać kości podczas tych wypraw i te kości będziemy mogli potem z nich robić rytuały. Nie wiem trochę, jaka jest zależność w tej grze, że do rytuału jest potrzebna kość, ale żeby też nie było, pomóżmy tutaj. Znaczy, nie rozprawiajmy nad tym i pomóżmy naszym wyznawcom ułożyć miejsca do spania. Także dzięki temu każdy z was może spać. Właśnie, ja mam taką sugestię. Dla ludzi, którzy są już tutaj z nami, czyli do Małosolnego, Foksiarskiego, Koksa czy Vivi, jeżeli ktoś z was chciałby na przykład, nie wiem, spać koło kogoś, miał jakieś inne obiekcje, nazwijmy to, typu, nie wiem, że Vivi, ty chcesz być gdzieś w ogóle tutaj w rogu, na załóżmy, bo zgaduję, że a nuż, może to ci się spodoba, z dala od wszystkich, nie ma sprawy, ja przeniosę twoje łóżko, wszystko jest do zrobienia. Tylko po prostu chciałbym, żebyście mi dali znać w komentarzu. Także chciałbym w ten sposób prowadzić z wami konwersację z tymi widzami, którzy uczestniczą w tej serii. Jeżeli macie jakieś sugestie typu, nie wiem, że zupa była złosłona, tak? Że ja teraz zrobię na przykład jakieś jedzenie, które sprawi, że no możecie od razu się, że tak powiem, wypróżnić, to możecie mi potem w komentarzu narzekać, że ej, to ta zupa była zasłona. Będzie to, wydaje mi się, zabawne, a dzięki temu doda to trochę uroku do naszej serii tutaj, którą prowadzimy. I w związku z tym, że ja nie mam nic ciekawego więcej do roboty, my od razu chyba ruszymy na następną wyprawę. Także lecimy i zobaczmy, czy tutaj się nie odblokuje. Nie, tu nie ma żadnej scenki dodatkowej do odblokowania, więc od razu lecimy do Darkwooda na kolejną misję. I tą kolejną misją będzie najpierw zdobycie broni. I mamy od razu nowe przekleństwo. I to nowe przekleństwo powoduje, że macki będą nam wyrastać ze wszystkich stron. O, tutaj od razu nowi przeciwnicy się rzucają. Bum! I żegnamy wszystkich. Ja osobiście lubię daggery, bo właśnie teraz mamy dagger do dyspozycji, bo dagger szybko potrafi naparzać, że tak powiem. A ja właśnie nie przepadam za brońmi, które mają wolny atak, bo łatwiej dzięki temu robić uniki też. W tym sensie, że nie jestem zestagerowany w jednym miejscu, jak naparzam z daggera, a zresztą... A to, że dagger ma mniejszy damage, to nie jest jakby większy problem. Po prostu więcej razy będę musiał im zadać cios. Im, w sensie przeciwnikom. Anyway, ruszmy. Au! Od razu się schował, co za dziad. Dobra. Weźmy pieniądzki, weźmy troszkę trawki i idziemy do przodku. Zobaczmy, jest tylko... Właśnie, niech oni wyjdą. Dobra. Tutaj są takie pułapki na ziemi, na które jak stanę, to zaraz się aktywują i nie mogę stać w jednym miejscu przez to za długo. Więc musimy... Au, nie zauważyłem tego na dole. Musimy szybko się poruszać. Nie, nie chcemy się drugi raz dać trafić. Teraz pytanie. Tu mamy kartę Tarota do zabrania. Tak, poproszę. I jakie mamy do wyboru? Znowu 2 damage'a, czy mamy więcej ferworu? Więcej ferworu, proszę. Mamy do dyspozycji lokację, gdzie jest wyznawca. Mamy tajemniczy event, mamy kamienie, mamy troszkę eventów, gdzie trzeba będzie się bić. Możemy też wziąć... Nie wiem, co ten symbol oznacza. I wiecie co? Jako że tu jest wyznawca też, bo znaki zapytania to też nie do końca wiem, co oznaczają. A tu mamy kartę Tarota jeszcze nową do dyspozycji chyba. Czy też właśnie, bo nie jestem pewien, czy ten symbol to jest karta Tarota z tym. No mamy bardzo ciekawe opcje, muszę przyznać. Bardzo mnie ciekawi ten znak zapytania oraz bardzo mnie ciekawi ten symbol, więc może nauczmy się czegoś i pójdźmy tą drogą i dowiedzmy się, co ten symbol oznacza. A symbol oznacza sklepik, no oczywiście. I będziemy mogli kupić follower form. Przede wszystkim mnie to interesuje. Dostaliśmy królika. Także od tej pory będę mógł wam jako widzom zaoferować możliwość bycia królikiem oraz możemy kupić kartę Tarota. Kartę Tarota oczywiście, że zakupię. A karta Tarota pozwoli mi zwiększyć curse damage. O, no, darmowe serce, I'll take it. Teraz mamy followera albo warzywka, więc ja wolę followera oczywiście. I tak też zrobimy.
Mamy tutaj Jelonka, który jest smutny i jest tak w sumie ta sama sytuacja co przy poprzednim followerze, także od razu go weźmy, bez jakiegoś większego zastanawiania się. Dobra, teraz nam przyjdzie walczyć i mamy chyba, to jest chyba 2 razy więcej monet dostajemy w trakcie tych walk, więc postaramy się przeżyć. Dobra, witaj Leshi, znowu nas chcesz zbesztać pewnie. O, przyniosłaś kolegów, znaczy przyprowadziłaś kolegów. Tak, oczywiście oni nas będą besztać, że jak to tak, przecież musimy przeciwstawić się tej owieczce, jak to tak można? Dobra. Niech to, te macki akurat ruszyły nie tam, gdzie byli przeciwnicy, a idealnie byli rozstawieni w 4 kąty, no. O, a teraz trafiło trochę lepiej. Właśnie, zajmijmy się tym, co strzela. Chodź tutaj, panie dziki. No chodź tu. Dobra. Ostrzelajmy tego, bo on nas zaraz ostrzela. Cześć, nietoperku, nietoperek zdech. O, i mamy kartę Tarota. Karta Tarota nam pozwoli... Aha. Coś, co już chyba mieliśmy. Dziwne. Chyba że ona teraz jest aktywowana, bo może też tak być, że aktywowało nam teraz tą kartę Tarota. Mam nadzieję się o tym nie przekonywać, bo ona działa tylko wtedy, jak spadniemy do pół serca, a aż tak nisko nie chcę spaść. Dobra, pak, pak, pak. I wszystko porobione. Użyjmy Curse'a. Au, za długo stałem na tym. Na pułapce. Dobra. Teraz by się przydało cofnąć tam, gdzie było te pełno serc. Dobra, idźmy po nową kartę Tarota. Nowa karta Tarota pozwoli nam negację damage'a, więcej serca. Ja wolę jednak serce, serce jest pewniejsze. Dobra, tutaj gościu, który strzela kulkami. Auto było szybkie. Weźmiemy Flaming Shot czy... Nie, Flaming Shot. To jest też taka mechanika w tej grze, że za każdym razem jak bierzemy nową broń, to jej poziom jakby, który zresztą tu widzimy w górnym lewym rogu ekranu, jest wyższy o 1. No i teraz pozostaje nam walka z mini-bossem. A konkretnie musimy najpierw przejść kilka pokojów, żeby do tego minibossa dojść, ale to będzie sekund 5. Mam nadzieję. Dobra. Ciebie miałem nadzieję, że na hita go zdejmie, ale tak nie jest. Dobra, pierwszy przeciwnik zdjęty. Nara. Ale misuje z tego nożyka. Dobra, udało się. Widzę, kolejne bronie będą do dyspozycji. Mamy mieczor i mamy siekieror. Nie jestem pewien. Znaczy nie, w sumie jestem pewien. Weźmiemy mieczora oczywiście. I tu mamy kolejną kartę Tarota. Ludzie, ale jesteśmy obdarowywani tymi kartami. Mamy curses, które konsumują mniej ferwora, czy większy weapon damage, oczywiście. Spadaj.
Ciebie jeszcze dobimy, zanim schowasz się znowu. Teraz ciebie. Okej, celujmy w ciebie. Dobra, na spokojnie. I załatwione, super. Zobaczymy jednak, jak pójdzie nam z tym bossem. A bossa nie ma. A jednak jest. <laughs> No i niepotrzebnie go zużyłem. Dobra, ten boss nie powinien być trudny, mam nadzieję, że nie będę żałował. Wow, wow, wow. Ja myślałem, że on znowu te kulki wystrzeli. Dobra, ferwor. Idzie w ruch. Dobra. Teraz go ponaparzamy. Wow, myślałem, że już mnie trafi. O nie, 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 nie. Jejku, myślałem, teraz powinienem oberwać, nie wiem trochę czemu nie oberwałem. Ale za to on oberwie. Chcę tego ferwora zebrać. O nie, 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 nie. Jejku, ja mam wrażenie, że ja tyle razy już powinienem zginąć, ale nic się nie stało. Ja trochę może zbyt ostrożnie gram, ale nieważne. Ważne, że się udało przejść. To bez większego problemu. Także witamy w kulcie. Kulcie bez nazwy, <laughs> przynajmniej jeszcze. I co mamy do dyspozycji? Follower form, kamień. Oczywiście, że follower form i jest to kurczak. No i w ten oto sposób przeszliśmy kolejną krucjatę. I poszło nawet sprawnie, muszę przyznać. Niewiele surowców jednak zdobyliśmy, chociaż w sumie dużo monet udało się zdobyć. No i dwóch wyznawców, także wyznawcy najważniejsi. O tak, tutaj przyjdzie nam być pochwalonym ponownie przez naszego szefa, gościa, który czeka. O, no tak, dostajemy możliwość czytania w myślach naszych wyznawców, także uważajcie, co myślicie, ludzie, którzy mi tutaj będziecie dołączać do mnie, bo będę mógł przeczytać wasze brudne myśli od tej pory. Nie żeby to miało jakieś znaczenie tak z punktu widzenia gameplaya, bo ja prawie nigdy nie korzystałem z tej funkcji, ale może przy okazji tej serii zacznę. Może ona ma jakoś ciekawe do zastosowanie. O, Foxu, masz dla mnie questa. Co masz tam za questa? Wielki liderze. Twoje imię jest coraz to większe, coraz to sławniejsze, musisz nazwać kult. No i właśnie. Przechodzimy do drugiego meritum, chyba drugiego najważniejszego w tym epizodzie, który miałem nadzieję, że będzie miał miejsce, czyli musimy nazwać nasz kult. I tak jak prosiłem was w poprzednim filmie, zaproponowaliście kilka rzeczy. Ja postanowiłem wybrać jedną, jako że w poprzednim kulcie dużo mówiłem o tej koronie, którą mam na głowie i prześmiewczo mówiłem o jej czapce, no to jako też, że fajnie było też nawiązać jakoś do innych gier, które prowadzę i które lubię. Mianowicie Fire Speed zaproponował Kult Gibusa. I wydaje mi się, że jest to fajna nazwa. Kult Gibusa. That's a nice ring to it. That has a nice ring to it. Także widzę, że Foxowi już się podoba i mam nadzieję, że innym też. Także witam wszystkich w kulcie Gibusa, który to teraz pozwoli mi odblokować, a wasze modlitwy pozwolą mi w międzyczasie odblokować farmienie. I od razu jeszcze odblokowujemy kolejną rzecz i wydaje mi się, że od razu będę chciał farmę odblokować, żeby nie musiało tylko ja to wszystko układać, bo do śmierci moich wyznawców jeszcze daleko, no chociaż kto wie. Także odblokowaliśmy drugą część naszego, znaczy jakby drugi poziom kultu. Ten drugi poziom nie oznacza nic innego jak to, że po prostu będziemy mieli możliwość odblokowywania większej ilości rzeczy. Jeszcze trochę modlitw tutaj będziecie musieli państwo mi wygenerować. A kto tutaj nasmrodził? No i właśnie, to jest kolejna mechanika tej gry. Mianowicie, że jeżeli będę zostawiał te rzeczy, które generują, jak widać, tego złośliwego wirusa, bakterię, czy jak to się nazywa, no to mi tutaj ludzie będą chorować, a tego nie chcemy. Także będziemy musieli to czyścić i sprzątać. Przywitajmy nowych członków kultu. I zobaczmy jeszcze właśnie, jakie ja mam formy. Mamy takie oto formy. Odblokowaliśmy kilka nowych. Mamy jeża. I w związku z czym dołączy do nas członek, który chciał być jeżem. No, dołączy do nas widz, który chciał być jeżem. I ten widz, ja muszę tylko spojrzeć na notatki. Ten widz miał na imię Prickly. I ma być jeż brązowy. No, jeż by default jest brązowy. Jeszcze zobaczmy, czy nie mamy ładniejszego odcienia brązowego. Ten jest trochę ładniejszy. Więc wydaje mi się, taki brązowy jeż będzie jak najbardziej w porządku. I Prickly. A mi się ta forma podoba. I witamy w kulcie. W kulcie Gibusa. Także proszę iść kopać kamień. A, no tak, mamy jeszcze drugiego wyznawcę do przywitania. I tym wyznawcą będzie kolejny mój znajomy, którym będzie Mikcor. Mikcor chciał zostać kotkiem. Ja kotka tutaj mam. Kotk miał być fioletowy, więc damy mu jakiś taki fioletowy. Mam nadzieję, że ten odcień ci będzie pasował. Zobaczmy jeszcze jakie warianty. Warianty mamy... O, mi się ten podoba. Nie podobają mi się te po bokach, jak te kotki mają, ale ten mi się podoba. Będziesz się leczył wolniej, kiedy jesteś chory. Także, Mikcor, mam nadzieję, że mi nie zachorujesz. Będę się o to starał przynajmniej. A póki co idź się módl, proszę. Także, jako że nasz już let's play trwa trochę, będę go chyba dzisiaj kończył. Jeszcze tylko rzucę okiem, czy jest coś ważnego i ciekawego. Tak, będziemy mogli już niedługo budować. Także następny epizod zaczniemy od wybudowania farm i od zrobienia kilku takich prostych rzeczy. Zaczniemy od odprawienia mszy i będziemy pewnie walczyć już z Leshi. A póki co, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym let's playu z gry Cult of the Lamb. Trzymajcie się i cześć.